Cześć Wam. Zrobimy dzisiaj na szybko żeberka wołowe. Znaczy trochę to trwa, ja Wam szybko pokażę, jak to się robi. Mam tu takie piękne, cudowne żeberka kupione. Wezmę je teraz, posolę porządnie. Ja tylko używam soli kłodawskiej, żadnej innej. Nasza polska sól jest najlepsza. Każda inna to nie wiem, czy się nadaje do czegokolwiek. Dobra, do tego mieszankę papryki. To jest słodka, wędzona. I teraz doprawione wkładam do miski. Przykrywam folią i odstawiam na co najmniej 2 godzinki. Dobrze, żeberka już sobie poleżały kilka godzin. Teraz wziąłem smalec wołowy, kładę na samo dno naczynia, w którym będę piekł żeberka. Ja zawsze używam do wszystkiego smalcu wołowego. I proszę, takie ładne, już powtarzam się, ale są tak piękne, że po prostu na nie patrzę, to bym zjadł już je surowe. Wkładamy, teraz zawijamy. Mam folię aluminiową, porządnie zakryję. I teraz wstawiamy do piekarnika nagrzanego na 90 stopni 10-11 godzin. O, minęło 10 godzin. Patrzymy, jak tam nasze żebereczka. O, I są takie piękne. Och, jak pachną, cudowne. Posolę jeszcze raz. I wstawiam teraz do piekarnika na 220 stopni, góra, dół, na 15 minut. Tak, żeby się skarmelizowały, żeby była trochę bardziej chrupiąca skórka. 15 minut minęły, żeberka się podpiekły. No i co? Pozostaje nam chyba tylko jeść. I do tego, co najlepiej pasuje, masełko klarowane, wymieszane ze szpikiem kostnym. Rewelacja. Można posmarować żeberka. O, fajna skórka, chrupiąca się zrobiła. No. Cudownie.